Mój Boże, Dorota, jesteś bardzo lekko ubrana, <laughs> biorąc pod uwagę, o jakim zimnym serialu będziemy rozmawiać.
Tak, i będzie mróz, i będzie frost, i będzie Forst, i przenosimy się do Zakopanego, tam gdzie wydarzyło się dużo morderstw.
Tak, i będzie serial killer. W Serial Killers. Wszystko się zgadza. Dorota Kostrzewa.
Łukasz Muszyński, zapraszamy.
Zapraszamy. Drodzy moi, jeżeli jeszcze nie zdążyliście się zorientować, będziemy rozmawiać o ekranizacji powieści, dwóch powieści Remigiusza Mroza. Mówimy o serialu Forst z Borysem Szycem w roli głównej. Słuchaj, wiem, że przed obejrzeniem serialu przeczytałaś sobie jedną z tych powieści. Konkretnie rzecz biorąc, była to... I co?
Ekspozycja, czyli pierwsza w cyklu. No właśnie byłam ciekawa, bo wcześniej nie, nie czytałam nic Mroza, a wiem, że to jest bardzo poczytny autor i też inne jego książki trafiły na ekran. Chyłka na przykład, która doczekała się chyba aż pięciu sezonów, tak?
Tak.
Było tego bardzo dużo w każdym razie.
I był jeszcze behawiorysta też dla playera.
I był behawiorysta, owszem.
Mhm.
No byłam ciekawa, jaki to jest rodzaj adaptacji. Czy jest to wierna opowieść, czy tam są jakieś przeskoki i tak dalej, bo takie miałam wrażenie, jak oglądałam serial.
Mhm.
No i okazuje się, że z tej ekspozycji właściwie jest wzięty tylko początek. I to też niedokładnie. I motyw morderstw z monetami. Nie wiem, co się dalej dzieje w przewieszeniu, ale właśnie mam, mam właśnie takie, takie wrażenie, że może to był powód, że do jednego serialu zostały wrzucone dwie książki i tyle zmian nastąpiło też w fabule, że może stąd się wziął jakiś taki chaos fabularny.
Mhm.
I też wydaje mi się, że tutaj jest dużo skrótów myślowych. Czasami są jakieś niedopowiedzenia, dosyć irytujące, bo wydaje mi się, że coś tam trzeba było rozwinąć, na przykład na temat bohaterów, a czasami mówi się trochę za dużo.
Mhm.
Więc mam, mam jakieś takie problemy z, z fabułą i z dialogami na przykład, i z bohaterami, o czym będziemy zaraz rozmawiać.
No tak, fabuła jest taka, że mamy sobie Tatry, w Tatrach padają kolejne trupy, zamordowane osoby w bardzo bestialski sposób i pojawia się komisarz Forst, grany przez Borysa Szyca, który został przeniesiony z Krakowa.
Mhm.
Wiemy tylko tyle, że tam w Krakowie nie lubili go specjalnie i w Zakopanem też go nie lubią.
I coś się wydarzyło. Mhm. Tak. Jeszcze powiem o Zakopanem, bo mhm. na samym początku, e, w ramach tego, że jest to moim zdaniem jedna z najlepszych stron tego serialu, jest to takie Zakopane, którego właściwie nie widzieliśmy wcześniej w kinie i, i trudno je w ogóle zobaczyć e, nawet w życiu, bo ono zostało w taki sposób sfilmowane, że jest właściwie prawdziwym miastem, gdzie mieszkają prawdziwi mieszkańcy, którzy mają prawdziwe życie, prawda?
Mhm.
Tam nie ma krupówek, nie ma tłumów turystów, nie ma żadnego wina, oscypków i tak dalej.
Nie.
I, i nigdy nie zapomnę tego kadru, y, w którym są wysokie bloki na tle wysokich Tatr. To jest obłędne, przepiękne, bo to zmienia trochę perspektywę i obraz tego miasta. I poza tym też myślę sobie, że to fajne, że, że właśnie akcja dzieje się w Zakopanem, że to jest takie odświeżające, że, że w końcu nie, nie jakby serial nie rozgrywa się na ulicach Warszawy. No i oczywiście góry, góry są magiczne, mają coś takiego w sobie i to w serialu się udało uchwycić, więc on jest też bardzo klimatyczny dzięki temu.
Tak. Jest bardzo klimatyczny. Wspomniałaś o dialogach. To Musimy o nich porozmawiać. To <laughs> jest coś, co było dla mnie bardzo trudne do przejścia. Powiedzieć, że one szeleszczą papierem, to powiedzieć za mało. To chyba powiedział Tomek Schuchardt, że jeżeli czyta się scenariusz i w scenariuszu bohaterowie zwracają się do siebie po nazwisku albo po imieniu, to widać, że coś jest nie tak. A tutaj co chwilę słyszymy, hej, Forst, przyjdź tutaj, hej, Szrebska!
Szrebska, tak.
Nie? I, i, i to jest mniej więcej... A jeszcze wulgaryzmy muszą być wrzucone tak po prostu na siłę, żeby było mięsiście, żeby było życie, że widać, że to jest prawdziwa...
Tak, one mają niby charakteryzować bohaterów, ale ja jestem bardzo przeciwna przekleństwom, dlatego że one trochę inaczej brzmią na ekranie nawet niż w scenariuszu, że z tym trzeba bardzo, bardzo uważać.
No.
Może nam wszystkim zaszkodzić.
Ja mam takie podstawowe pytanie w ogóle, co to jest za bohater, ten Forst? On właściwie tutaj w serialu nie ma za specjalnie żadnych właściwości, a jednak w kryminałach oczekuje się, że taki komisarz powinien być charakterystyczny i on w książce jest charakterystyczny.
Mhm.
On to jest taka postać, której prawie że się nie lubi. Ja już pomijam jego niestosowne zachowanie wobec kobiet, bo to jest dwa tysiące piętnasty, kiedy ukazała się pierwsza książka.
Mhm.
E, powiedzmy, że to była jakaś inna epoka mentalna. E, no w każdym razie on działa niestandardowo, ale też widać, że jest bardzo dobry w swoim zawodzie, że on rozwiązuje te zagadki, ma olbrzymią wiedzę i tak dalej. Natomiast tutaj w serialu mm, trzeba trochę uwierzyć na słowo, że on jest dobry w tym, co robi. W ogóle z ust jednego bohatera pada wprost: byłeś, czy też jesteś najlepszy, najwybitniejszym policjantem w krakowskiej policji. No i myślę sobie, gdzie, jak, kiedy, jak to? W ogóle tego nie zauważyłam, bo on cały czas korzysta z czyjejś pomocy i opiera się na innych bohaterach. No i myślę sobie, że on jest po prostu Borysem Szycem, co z jednej strony jest ekstra, bo Borys Szyc jest świetnym aktorem, fajnie się na niego patrzy, ale jednak zabrakło takich charakterystycznych jakichś jego cech. Podobnie jest właśnie z tą dziennikarką Szrebską, która w książce też jest taką mocną postacią kobiecą, a tutaj zagrana przez Zuzannę Sapożnikow.
Mhm.
No, z trochę innego klucza ta aktorka skorzystała. Ona jest bardziej taka, tak się właśnie rzuca, dużo przeklina i te przekleństwa niby mają ją charakteryzować, ale to się niespecjalnie udało.
No właśnie, to, że bohaterowie są trochę mało charakterystyczni, można też w zasadzie odnieść do całego Forsta, bo to jest serial utkany w zasadzie ze wszystkiego, co już wcześniej widzieliśmy. Mhm. Mamy tutaj, nie wiem, i siedem, i detektywa, mamy Jamesa Bonda, <laughs> pojawia się nawet polski Blofeld, który ma swoją siedzibę <laughs> w siedzibie G U K.
Mhm. <laughs> Jest. Brakuje mu kota, nie wiem dlaczego.
W książce podobno jest, tak?
Tak, tak, ale to jest trochę inna postać, więc tak.
Okej. Mam wrażenie, że jest tutaj też komiks, no wszystko jest jakieś takie przerysowane i w zasadzie okej, bo to się w miarę dobrze ogląda. A propos, znalazłem idealne w ogóle lekarstwo na te drewniane dialogi.
Mhm.
Trzeba było przełączyć sobie dubbing na przykład na niemiecki albo angielski bez kitu. To naprawdę działało lepiej. Ja miałem, no, ja, ja miałem takie wrażenie, że aktorzy naprawdę gdzieś walczą z tą materią e, dialogów.
No to polecamy, warto skorzystać.
I tutaj jakby z kolei muszę przyjść do kogoś, kto moim zdaniem w dużej mierze uratował ten serial, to jest reżyser Daniel Jaroszek.
Mhm.
E, to jest reżyser mający Rodowód reklamowo-teledyskowy. On oczywiście zaistniał w świecie kina za sprawą Johnny'ego i Johnny też miał średni scenariusz, ale moim zdaniem właśnie vibe i to talent reżyserski plus aktorzy ratowali ten film i dobrze się go oglądało i trochę jest podobnie w przypadku e, serialu Forst. To jest naprawdę fajnie nakręcone.
No właśnie, myślę sobie, że w ogóle kryminał to jest taki wdzięczny gatunek, bo on może się łatwo obronić. Niekoniecznie fabuła jest w kryminale najważniejsza. Myślę, że ważniejszy jest klimat, twisty i tutaj to wszystko jest. Jest klimat ten górski, jest dużo zagadek, są zwroty akcji, jest production values na bardzo wysokim poziomie.
Bardzo.
I, i to jakby to właśnie może obronić ten serial. I jest też, myślę, że w ogóle lepiej się zaczyna robić tak mniej więcej w połowie chyba trzeciego odcinka, kiedy Um, po prostu więcej się dzieje na ekranie i dzieje się za pomocą obrazu więcej, właśnie jest mniej dialogów, które mogą tak bardzo irytować. No i olbrzymia w tym zasługa jest, jest autora zdjęć, Piotra Uznańskiego, który kręcił wcześniej Warszawiankę.
Mhm.
Jego zdjęcia są tak piękne i tak też ciekawe formalnie, technicznie, że odwracają uwagę od tego, co tam się nie zgadza w fabule, że to jest wartość sama w sobie, więc myślę, że to jest wielka sztuka i, i to jest coś, co po prostu zatrzymuje przy ekranie. To jest super.
Kolejną rzeczą, która zatrzyma mnie na ekranie, jest soundtrack. Tutaj wiem, że się troszeczkę jakby będziemy spierać o to, ale mi na przykład dobór piosenek bardzo się podobał.
Mhm.
Już w ogóle od pierwszej sceny, kiedy słyszymy Fleetwood Mac, czułem, ej, kurde, spoko. Tutaj jakby ktoś rzeczywiście jakby pomyślał sobie, jaką fajną piosenkę mhm. i to myślę, za którą trzeba było zapłacić dużo pieniędzy, bo Fleetwood Mac to na pewno się cenią, żeby to brzmiało, jednocześnie korespondowało z tym, co jest na ekranie, trochę jakby było ironiczne, biorąc pod uwagę to, co się dzieje.
Mhm.
Potem mamy na przykład Ryana Goslinga, Dead Man Bones w jednym z odcinków.
No piosenki są świetne, oczywiście, tak, tylko właśnie ja nie jestem przekonana, czy one pasują.
No,
Właśnie nie jestem przekonana, czy one dobrze komentują w odpowiednich momentach. To, to są moje zastrzeżenia.
okej. Ale no generalnie widać, że jakby był tam taka osoba, która jakby siedziała i się zastanawiała, że, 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 że zatrudniono kogoś, kto zadbał o to, żeby te piosenki były, a już w ogóle jak Herbut rozbrzmiewa razem z Młynarskim i Trybunimi Tutkami, krakowski spleen w nowej wersji, no przyznaj, że to też spoko było.
Mhm. <laughs> No jasne, nie, nie, jasne, to mi się podoba. Oczywiście jakby osobne te wszystkie piosenki jak najbardziej wspaniałe, w ogóle też się ożywiały we mnie jakieś wspomnienia.
No.
Tylko wydaje mi się, że skorzystanie z piosenek nie zawsze ratuje sytuację, rozumiesz, że to nie wystarczy czasami.
No dobrze, to w takim razie zobaczymy, czy Forst uratuje sytuację. Jak wielkim hitem będzie na Netflixie. Obstawiam, że magia nazwiska Remigiusz Mróz zadziała i te tłumy czytelników i czytelniczek, które kupują książki Remigiusza, ruszą na Netflix, bo w zasadzie furtka do kontynuacji jest otwarta.
No są książki, chyba osiem części, prawda? No więc jest z czego robić kolejne sezony.
Forst już na Netflixie.